Wiesz tam? Bogusławi się, bo igna trzebać w książę. Oj, żeby to dziadek widział. Ojcie. To no tu i kolejna sensoryka no, masaż paluszków prawda? tak i tu łopatka mała no film tam w torbie Ja to robi babki to są drabki mm, skarby taka łopatka jest mała taka jest to jest Ну, mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm.